Cześć, w tym odcinku z Metin dwa. Mm, jesteśmy na innej postaci. No bo co, nie było mnie. Kurwa, no po prostu tamta postać, kurwa, nie wiem, coś z nią się stało, zbanowali mi ją i chuj. Nie wiem za co. Nawet. <clears throat> Ale my spróbujemy sobie wbić dwudziesty poziom mm, moim taxi drinkerem. Hach. Głupi nick, ale no cóż, nie miałem jakiego. Pokażę, jaką zbyt pro nie jest. Mm, właśnie o to mi chodzi, żeby to nałożyć i to podulepszyć. Mm, jest jakiś... Nie, nie ma. Czekajcie, ścina mi coś w słuchawkach. Dobra. Dobra, już lepiej. Kurw. Sorry. Dobra. To czwarty odcinek z meta. No, już dziewięć procent. Au, au, au. Mm, mm, mm. Chcę tą serię dokończyć do chyba piętnastego odcinka lub do dwudziestego. I niech będzie. Teraz będę próbował co, nie wiem, co dzień gdzieś odcinek wbijać. Więc się nie przejmujcie. O kurwa, sorry. Prawie padłem. Sorry za wulgi, ale wkurzony dzisiaj jestem. I sorki, że cicho mówię, bo jest już noc, a mama i tata i brat mój śpi, więc nie chcę ich obudzić. Dobra. Hmm. Mam nadzieję, że oglądaliście mój konkurs i mam nadzieję, że będziecie w nim uczestniczyć, bo jeszcze mam, nie wiem, jeszcze coś może na ten konkurs dodam, bo za słabo wyszło. Coś do Minecrafta. Może intro jakieś do, dam wam do pobrania i sobie pobierzecie. I sobie będziecie mogli mieć w odcinkach swoich. Będzie git. No, już prawie kółeczko wbite.
Sobie ekspimy, ekspimy. Jakby miał ktoś pytanie do mnie, mm, czym nagrywam, to nagrywam M S I Afterburner, jakoś tak. Wow. Hmm. Hehe. Zaraz powiem, czego słucham. Od Brzezika tą muzykę wziąłem. On tam w jakimś filmiku puścił to Jan Tiersen i Just Small, Small, jakoś tak. Coś innego co włączę. Mm, Grubson, nie, nie, nie. No. Wow, może być. Hmm. Ponucę wam może zaraz. Yeah. Yeah, yeah. Czy chcę? W staty sobie pykniemy, poszedł. Czy była z nami? Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. No, grupowany. No, przestał nas. Rzucił nami tylko many, many. No tutaj wam jeszcze raz. Nie, nie. W końcu was świeci. A co jest dzieci? Z portami piekła. Bez kary i bez chłosty. Hm. Dobra, nie będę nucił. Musimy ekspić. Jeszcze siedemdziesiąt procent. Dokładnie sześćdziesiąt dziewięć procent. Wiem, że to jest nudne, ale no co? Tego na pewno o tym wiesz. Może... Nie wiem. Jeszcze nie wiem. A jakaś szata. No. O, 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 metek. <laughs> Super. Hehehe. Nie mieliście okazji zobaczyć nawet, jak miałem na tej postaci pierwszy level, więc sorry za to.
I jeszcze na pewno będę grał na serwerze The Hikariami. On tam jakiś, oglądałem przed chwilą jego odcinek, coś tam jakiś serwer ma, więc na pewno na nim zrobię serię z niego. O ile będę mógł. czterdzieści pięć procent. Ten odcinek nie będzie za długi. Tego spucika weźmiemy już i koniec chyba. <clears throat> Bo ten program dużo strasznie zajmuje miejsca. Hmm. Dobra. To ja już kończę na ten odcinek. Więc subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, łapki w górę, więc cześć.